Witam Was. Całkiem niedawno rozmawialiśmy na temat transhumanizmu w kontekście szeroko pojętego zdrowia publicznego i cywilnych zastosowań komercyjnych, a dzisiaj proponuję Wam podejść do tematu od strony wojskowości. Analiza wspólnego projektu brytyjskiego M O N, a raczej wewnętrznego think tanku M O N, Centrum Rozwoju Koncepcji i Doktryn, Doktryn D C D C i niemieckiego Urzędu Planowania Obronnego Bundeswehry B O D P. Augmentacja ludzkości, świt nowego paradygmatu. Augmentacja w tym wypadku to będzie rozszerzenie. No, świt nowego paradygmatu, <laughs> nazwa kozacka, ale moim zdaniem projekt jest wielce niepokojący. Zapraszam. No i tak, raport mówi wprost o zwiększeniu, rozszerzeniu zasobów ludzkich, zasobów pojedynczego żołnierza do celów militarnych. Rosnące wykorzystanie systemów autonomicznych i bezzałogowych od poziomu taktycznego do strategicznego może znacznie zwiększyć efekt bojowy, jaki jednostka może przynieść, aby zrealizować ten potencjał. Interfejsy między ludźmi a maszynami będą musiały zostać znacznie ulepszone. Ulepszenie człowieka będzie odgrywać ważną rolę w umożliwieniu tego interfejsu. Żołnierz tutaj jest traktowany jako platforma, tak jak, tak jak każdy inny sprzęt. Dany model samolotu, czołgu czy pojazdu opanc-, pojazdu opancerzonego może być w wielu wersjach na różnych platformach i w zależności od tego, do czego będzie wykorzystany, tak będzie dozbrojony. Tutaj mamy trzy główne pola do ulepszania człowieka. Kwestia fizyczna, psychologiczna, a także społeczna. No i tak, sprawność fizyczna to zdolność wpływania na środowisko fizyczne i poruszanie się w nim. Siła, zręczność, szybkość i wytrzymałość to kluczowe elementy i kompromis między nimi. Sprawność psychologiczna obejmuje poznanie, emocje i motywację. Poznanie jest mentalnym działaniem lub procesem nabywania wiedzy i zrozumienia przez myślenie, doświadczenie i zmysły. Obejmuje procesy takie jak uwaga, kształtowanie wiedzy, pamięć roboczą i długofalową, rozumowanie, rozwiązywanie problemów i podejmowanie decyzji. Emocja opisuje subiektywne ludzkie doświadczenie i jest ściśle związana z motywacją, która jest siłą, która energetyzuje, aktywuje i ukierunkowuje zachowanie.
Wydajność społeczna to zdolność postrzegania siebie jako części grupy i gotowość do działania w zespole. Opiera się na samoświadomości i umiejętności zrozumienia zachowań innych. Jest ściśle związana z umiejętnościami komunikacyjnymi, współpracą i zaufaniem. Podstawową zasadą wyników społecznych jest spójność grupy. Żołnierza będzie można optymalizować na dwa sposoby. Pierwsze to zwiększenie wydajności aż do granic możliwości bez dodawania dodatkowych cech, a drugie to jest właśnie nadawanie dodatkowych cech, których no, albo nie można było uzyskać za pomocą dodatkowego sprzętu, albo niejako te cechy mają sprzęt zastępować. Chcemy, aby wojownicy, niezależnie od tego, czy są cyberspecjalistami, pilotami dronów czy żołnierzami piechoty, byli silniejsi, szybsi, inteligentniejsi, bardziej odporni i bardziej mobilni, aby pokonać środowisko i przeciwnika. Ponieważ technologia stała się bardziej wyrafinowana, nasze myślenie stało się bardziej skoncentrowane na maszynie niż na osobie. Ale to musi się zmienić, jeśli chcemy być skuteczni w przyszłości. Co ciekawe, na przekór wizjom czwartej rewolucji przemysłowej, gdzie no, mówi się wprost, iż tylko nieliczne jednostki będą miały pracę, że wszystkich zastąpią roboty i sztuczna inteligencja, tutaj do tego tematu nie podchodzi się z takim entuzjazmem, wręcz mówi się o ograniczeniach, jakie niesie ze sobą sztuczna inteligencja. W raporcie przyznają, że moc obliczeniowa to nie wszystko, że sztuczna inteligencja ma własne słabości, ludzie nadal będą mieli przewagę w wielu obszarach, na przykład kreatywności czy osądu sytuacji, no i to właśnie w tych obszarach są potrzebne usprawnienia. Przyszłe wojny wygrają nie ci, którzy dysponują najbardziej zaawansowaną technologią, ale ci, którzy potrafią najskuteczniej zintegrować unikalne możliwości zarówno ludzi, jak i maszyny. Ludzkie usprawnienia to brakujące części tej układanki. To wszystko jest zaznaczone na trójkątnym diagramie i też na końcach mamy, do czego dana technologia będzie wykorzystana, a te technologie to między innymi egzoszkielety, rozszerzenia sensoryczne, teleegzystencja, czyli no kamery dodatkowe, genetyczna inżynieria, interfejs mózg-maszyna, farmaceutyki, bioinformatyka, rozszerzona rzeczywistość. W projekcie przewiduje się, że przyszłe konflikty zbrojne będą w ograniczonym tylko stopniu opierały się na ciężkim sprzęcie, to w dużych ilościach na małym, na małym obszarze, a to ze względu na precyzyjną broń dalekiego zasięgu. Jest położony nacisk na lżejsze, bezzałogowe, bardziej wszechstronne siły mobilne i tutaj widzą właśnie rolę żołnierza przyszłości. Ma on zwiększyć siłę bojową, którą może wnieść do użycia, łącząc go w sieć z systemami autonomicznymi i bezzałogowymi. Włączenie żołnierza do sieci pojazdów autonomicznych i bezzałogowych jest następnym krokiem do systemów, które możemy zaobserwować w wypadku F trzydzieści pięć, bo przy okazji, kiedy PiS sobie, sobie nam za nasze pieniądze zafundował te cacka, no to wyszło, że zmienia się z tym sprzętem, zmienia się filozofia pola walki, że F trzydzieści pięć bez odpowiedniego, bez dedykowanego systemu komunikacji, w którym najlepiej by znajdowały się inne inteligentne sprzęty wojskowe, bez tej całej otoczki ma zmniejszone, zmniejszone wartości bojowe. Dopiero jego siła rośnie, jeżeli jest elementem nowoczesnego pola walki. No a tutaj mamy pójście o krok naprzód, gdzie no praktycznie każdy żołnierz będzie elementem na nowoczesnym polu walki. A co za tym idzie, żołnierz będzie otrzymywał o wiele więcej informacji niż otrzymuje teraz. Jednak współpraca ze sztuczną inteligencją, która będzie dostarczała nieproporcjonalnie więcej informacji, będzie obciążeniem dla personelu, szczególnie w przypadku osób zaangażowanych w dowodzenie i kontrolę. Dlatego też kluczowa będzie identyfikacja żołnierzy o cechach przywódczych na etapie rekrutacji, w czym może pomóc bioinformatyka. Interfejsy mózgowe, farmaceutyki i terapie genowe mogą odegrać znaczną rolę w optymalizacji i poprawie biegłości dowodzenia i kontroli. W perspektywie krótkoterminowej nieinwazyjne interfejsy mózgowe mogą poprawić wydajność dzięki monitorowaniu obciążenia poznawczego, opracowaniu lepszych procesów i usprawnieniu treningu. W dłuższej perspektywie interfejsy mózgowe mogą połączyć mózgi z centralą, zapewniając całkowicie wspólny obraz działania, poprawiając jakość i szybkość podejmowania decyzji. No i kwestia następna, co z takimi półcyborgami <laughs> po przejściu na zasłużoną emeryturę? Mamy dwa główne problemy. Po pierwsze, co zrobić z weteranami, którzy mogą być łatwym, łakomym kąskiem dla wielkiego kapitału czy dla jakichś szemranych interesów.
Czy ich wojskowe modyfikacje, nawet pomijamy, pomijamy no, kwestię prozaiczną jak zwiększona siła fizyczna, no ale bardziej tamte, to, co jest pod kopułką, prawda? Te, te jego tam podpinania się i większe moce obliczeniowe i te niestworzone historie. Co się stanie, jeżeli taka osoba przejdzie na emeryturę? No a z drugiej strony, jak te obciążenie, czyli chociażby zwiększona ilość informacji, te wszystkie bodźców, prawda, te, te modyfikacje genetyczne, operacje, prawda, no bo niektóre rzeczy trzeba będzie wszczepić. No jak po latach służby taka osoba będzie, w jakiej kondycji fizycznej, psychicznej będzie, no jak ona też się potem odnajdzie na emeryturze. Przede wszystkim dochodzą do wniosku, że po zakończeniu służby tego typu modyfikacje będą musiały być wymontowywane. <laughs> Że nie mogą one trafić, wiadomo, że trafią, ale taki jest zamysł, nie mogą one trafić do zastosowań cywilnych. Zastosowanie inwazyjnej augmentacji człowieka może wymagać operacji usunięcia lub obniżenia jakości implantów, co może być niedozwolone w życiu cywilnym. Ponowna integracja ze społeczeństwem może być skomplikowana z technicznego punktu widzenia, ale nauka życia bez wzmocnienia na poziomie wojskowym może stanowić jeszcze większe wyzwanie dla zdrowia psychicznego. No i na koniec etyka, czy to wszystko, no czy to się godzi? <laughs> czy, czy możemy tak robić, czy powinniśmy w tym kierunku iść? No i tutaj jest bardzo, decyzja jest do bólu pragmatyczna, czyli no ludzie sobie gadają, jest dużo opinii, ale my nie możemy czekać ze startem opracowania tych technologii, aż ludzkość no, dojdzie do wniosku, czy to dobre jest, czy jednak nie powinniśmy tego robić. No z prostej przyczyny, jeżeli my tego nie zrobimy, to zrobią to nasi przeciwnicy. Obrona nie może czekać, aż zmieni się etyka, czyli zakładają, że etyka się jednak zmieni, tylko trzeba będzie nad ludźmi popracować. Zanim zaangażuje się w rozwój człowieka, musimy być w rozmowie od samego początku, aby poinformować debatę i zrozumieć, jak ewoluują poglądy etyczne. Nakaz użycia ludzkiej augmentacji może ostatecznie nie być podyktowany żadnym wyraźnym argumentem etycznym, ale interesem narodowym. Kraje mogą potrzebować rozwoju ludzkiego lub zaryzykować oddanie wpływów dobrobytu i bezpieczeństwa tym, którzy to zrobią. Podsumowując w kilku zdaniach, rola człowieka w nowoczesnym konflikcie zbrojnym przyszłości to jeszcze większa integracja ze sprzętem wojskowym, o wiele większy przepływ informacji, jaki mamy i uczestnictwo na odległość, co zostało już zapoczątkowane przez armię U S A i drony, prawda, i pilotowanie sobie z bezpiecznych pokoików przy klawiaturze, myszce, czy co oni tam za wolanty mają. Jednak w raporcie też są postawione pytania stawiane przez zwolenników transhumanizmu, którzy również dostrzegają niebezpieczeństwo, a może bardziej są ciekawi, jak tego typu modyfikacje wpłyną na człowieka i wpłyną na postrzeganie siebie jako człowieka. No bo wiadomo, niektóre modyfikacje możesz sobie wymontować, ale jeżeli mówimy o jakichś terapiach genowych, no to ci żołnierze po takiej modyfikacji, przekazując geny następnym pokoleniom, będą przekazywali już je zmodyfikowane. No i rodziny żołnierzy, następne pokolenia żołnierzy będą już rodziły się, czy będą chciały być żołnierzami, czy nie, z określonymi cechami. Może o wiele mniej zaznaczonymi, no ale coś tam będzie się różniło. Ja odsyłam też do badań polsko, zespołu polsko-hiszpańskiego, gdzie udowodnili, a przynajmniej takie mają efekty badań, że modyfikacja genowa wpływa na psychikę. Zapraszam. Jednocześnie się z wami żegnając, dajcie znać, co na ten temat sądzicie. Jeżeli macie trochę czasu, zostańcie ze mną, posprawdzajcie, czy coś was nie ominęło ze starszych filmów, a może coś z nowości by was zainteresowało. Pamiętajcie o moim koncie <laughs> na portalu syp kropka t v od sypywania. Dziękuję też, o Jezu, ale mnie noga rozbolała. <laughs> Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, czyli widzom, czyli wam wszystkim, że wchodzicie, oglądacie, zostawiacie komentarze, oceniacie film, ale przede wszystkim dziękuję za to, że jesteście. Życzę wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam was serdecznie.